Małgorzata Broszewska-Palenik, zapraszam na cotygodniowe wydanie informacji. Dzisiaj wyjątkowo przedświątecznie w czwartek. Krakowianie coraz chętniej korzystają z komunikacji miejskiej. Potwierdza to stale rosnąca liczba sprzedawanych biletów. W październiku pasażerowie kupili o piętnaście procent więcej niż w tym samym miesiącu rok temu.
Zestawienie października, który jest takim miesiącem z dużą ilością sprzedaży biletów ze względu na powrót studentów, rozpoczęcie roku szkolnego, pokazuje pewien trend. I byliśmy ciekawi po prostu, czy działania, które zostały podjęte w październiku w zakresie poprawy oferty, w zakresie nowych linii wysokich częstotliwości, autobusów odjeżdżających poniżej dziesięciu minut, poniżej ośmiu minut, dodatkowych linii tramwajowych z częstotliwością pięć minut, jest tą słuszną drogą, bo jeżeli coraz więcej osób kupuje bilety i jest w stanie za to zapłacić, to to jest potwierdzenie tego, że, że to jest słuszna droga.
To, co najbardziej cieszy, to zwiększona liczba sprzedaży biletów okresowych, normalnych, bo ta sprzedaż wzrosła o ponad trzy tysiące. To oznacza, że rzeczywiście te zmiany, czyli większa częstotliwość kursowania, nowoczesny tabor, przekłada się na to, że to zachęca ludzi do tego, żeby jednak wybierać tramwaj, wybierać autobus.
W Krakowie zwiększy się liczba miejsc, w których można kupić alkohol wysokoprocentowy do dwóch i pół tysiąca. Tak zdecydowali radni na ostatniej sesji. Restauratorzy, którzy protestowali przeciwko mniejszej liczbie wydawanych koncesji, są zadowoleni z decyzji radnych, ale tylko częściowo i zapowiadają kolejne pikiety.
Po pierwsze, zdjęliśmy cały ten podział na dzielnice, ponieważ wygląda na to, że to formalnie jest niezgodne z prawem. Po drugie, zwiększyliśmy o kilkadziesiąt liczbę koncesji dla lokali gastronomicznych. Czy to wystarczy? Myślę, na jakiś czas wystarczy. Po trzecie, zmniejszyliśmy liczbę koncesji dla sprzedaży detalicznej, licząc na to, że w ciągu najbliższego pół roku z jednej strony Sejm wprowadzi nową ustawę o wychowaniu w trzeźwości, która da samorządom możliwość wpływania na funkcjonowanie tych lokali, choćby poprzez ustalanie godzin otwarcia, choćby poprzez określanie minimalnej powierzchni, choćby poprzez konieczność narzucania jakiegoś wyposażenia technicznego, monitoringu i tak dalej, po to, żeby wyeliminować te punkty sprzedaży, które sprawiają najwięcej problemów.
Cieszymy się, że jednak radni usłyszeli nas i że ta liczba przynajmniej na gastronomię została delikatnie zwiększona. To ratuje sytuację, na pewno zwalnia kolejkę, która już teraz czeka. Myślę, że do problemu powrócimy prawdopodobnie w lutym, w marcu, ale na dzień dzisiejszy rzeczywiście Troszeczkę sytuacja się rozładowała i jesteśmy z jednej strony troszkę szczęśliwi, że, że jednak usłyszeli nas radni, że jesteśmy, że nie poddajemy się i że będziemy walczyć o naszych pracowników, o nasze restauracje.
Proszę Państwa, tylko na płycie rynku w Krakowie dwa tysiące ludzi pracuje w gastronomii. Czyli to trzeba też policzyć, jakie będą potem skutki społeczne tego. Wróciliśmy do sytuacji sprzed roku i niestety spotkamy się tutaj już niedługo.
pięćdziesiąt osób straciło życie w ubiegłym roku po zatruciu tlenkiem węgla. Czad jest niewyczuwalny dla człowieka, jest bezwonny i bezbarwny. Pierwsze objawy jego zatruciem to zawroty głowy, wymioty, osłabienie, bóle kończyn, utrata przytomności, a w przypadku dużego stężenia zgon w krótkim czasie. Przed zimą służby przypominają o podstawowych zasadach ostrożności.
czterdzieści jeden procent Polaków uważa, że jest w stanie rozpoznać tlenek węgla, z czego dwadzieścia dwa procent twierdzi, że jest w stanie rozpoznać go po zapachu. Jest to dość zaskakujące, zwłaszcza że jeżeli zestawimy to z faktem, że ten gaz jest bezwonny.
Tak do młodych ludzi można powiedzieć, żeby jeżeli przychodzą wieczorami, chcą się kąpać, żeby nic nie zatykali. Najlepiej jakby był półuchylone troszeczkę okno. Naprawdę to jest, to jest podstawa, że bezpiecznie się wykąpią. Czyszczenie przewodów kominowych z tych spalinowych od piecyków łazienkowych powinien kominiarz wyczyścić dwa razy w roku. Raz w roku kontrolować.
Przewidujemy, że do roku dwa tysiące dwudziestego trzeciego przewidujemy około tysiąca dwustu budynków, yy, możliwość doprowadzenia i zrealizowania tego programu ciepłej wody użytkowej. W związku z tym to są już naprawdę tysiące piecyków, które mogą zniknąć, jeżeli taka wola będzie wszystkich stron.
To już tradycja, że jedenastego listopada na rynku głównym gromadzą się tłumy na wspólnym śpiewaniu pieśni patriotycznych. W tym roku będzie jednak nieco inaczej, bo śpiewającej radości będzie dwa razy więcej. O godzinie piętnastej razem z gwiazdami i radiem R M F F M będzie można zaśpiewać biało-czerwone przeboje, a sześćdziesiąta druga lekcja śpiewania rozpocznie się o siedemnastej.
Wolność, kocham i rozumiem wolności.
Zaśpiewamy te piosenki, które są dla nas bardzo ważne. Te piosenki, przy których się zakochiwaliśmy, przy których rodziły się nasze dzieci, a być może przy których mieliśmy pierwszy taniec. Perfekt, Maanam, Lady Pank, Stanisław Sojka, Marek Grechuta. Te piosenki wykonają słuchacze R M F F M i uwaga, tutaj wielki wykrzyknik razem z największymi polskimi gwiazdami. Jakbym tak zanucił, chcemy być sobą, to państwo mogą się domyślić, kto będzie gwiazdą tego wyjątkowego wydarzenia.
I o ile te pierwsze pieśni będą śpiewać głównie wykonawcy, o tyle jak zawsze w drugiej części lekcji śpiewania aktorami będą mieszkańcy.
My pierwsza brygada, Wojenko, Wojenko, Kadrówka i inne przeboje tej lekcji to trzon tego repertuaru, ale będą też utwory, które będą dla Państwa nowinkami.
Na to wydarzenie czekali Biebersi z całej Polski. W piątek jedenastego listopada o godzinie dziewiętnastej w Tauron Arenie wystąpi Justin Bieber w ramach światowej trasy Purpose World Tour dwa tysiące szesnaście. Specjalnie dla kanadyjskiego wokalisty na Tauron Arenie wyświetlony zostanie napis We Love You Justin, czyli Kochamy Cię Justin. O tym, jak duże to będzie wydarzenie, mogą świadczyć choćby dwadzieścia trzy ciężarówki, jedenaście turbusów, pięć vanów i szesnaście pomieszczeń do dyspozycji artysty i jego ekipy. Koncert obejrzy kilkadziesiąt tysięcy fanów Justina Biebera. Kraków został najpiękniejszym miastem etapowym Tour de Pologne i zdobył przechodni puchar. Stolica Małopolski pokonała Katowice, Nowy Sącz i Zakopane. W przyszłym roku kolarski Tour rozpocznie się pod Wawelem.
Zwycięstwo w tym konkursie jako miasto etapowe jest bardzo istotne dla Krakowa, bo już tak przypieczętowaliśmy sobie ten związek z Tour de Pologne od lat Krakowa i faktycznie już naprawdę z czystym sumieniem możemy porównywać właśnie, że Kraków jest dla Tour de Pologne tym, czy czym Paryż dla Tour de France.
Na pewno Tour de Pologne jest to wielkie takie święto, nie tylko sportowe, bo przypomnę, jest to kolarska Liga Mistrzów, przyjeżdżają najlepsi kolarze z całego świata, te emocje towarzyszą każdemu etapowi, każdej premii, każdemu startowi. Dużo się strasznie dzieje, ponad trzy miliony ludzi wychodzi w ciągu tego tygodnia na starty, premie, mety, na, na, na właśnie na trasie wyścigu, niesamowite ilości ludzi. To jest taka największa i chyba największa nagroda dla nas i odpowiedź, że robimy coś fajnego właśnie z gospodarzami miast, przez które przejeżdżamy, przez z gospodarzami regionów.
Konkurs też miał na celu wciągnięcie, zaktywizowanie również mieszkańców, aby do tego, by promować nasze miasto podczas tego wyścigu, więc tym bardziej nas to cieszy, że nasi mieszkańcy także z taką sympatią odnoszą się do tego wyścigu kolarskiego.
Kraków chce stworzyć przymierze europejskich miast, które będzie aktywnie działać na rzecz poprawy jakości życia seniorów. O aktywizacji tych osób rozmawiano podczas konferencji w trosce o seniorów naszych miast. Pod Wawelem jedna piąta mieszkańców to właśnie seniorzy.
No my coraz dłużej żyjemy. Grupa osób w wieku poprodukcyjnym tak zwanym się rozszerza. To jest około ponad dwadzieścia procent społeczeństwa Krakowa. Trzeba się, przepraszam, że użyję takiego określenia, nimi zająć. To znaczy zapewnić im po prostu godne, normalne warunki życia.
Budujemy Centrum Seniora, które ma być takie zdrowotne, zajmować się problemami zdrowotnymi, wykorzystując fundusze norweskie do tego. Myślimy o tym, że myślimy o szczepieniach ochronnych i w dużym stopniu je finansujemy. I tutaj Kraków tak podąża drogą zadbania o mocne dofinansowanie usług opiekuńczych. Tworzymy całą sieć Centrów Aktywności Seniora, tak je nazwaliśmy. Mamy już ich szesnaście, w tym najbliższym roku kolejne dziesięć. Do dwa tysiące dwudziestego pięćdziesiąt cztery centra będą funkcjonować w naszym mieście, po trzy w każdej dzielnicy.
Wir haben zum Fast zwei Millionen Einwohner und äh, sehr viele dieser Einwohner sind alt und deswegen beschäftigen wir schon sehr lange mit den Senioren.
Wiedeń jest bardzo dużym miastem, mamy blisko dwa miliony mieszkańców. Wiele z nich to osoby starsze i dlatego zajmujemy się nimi od bardzo dawna. Mamy wiele platform dla seniorów i zajęć, w których mogą brać udział.
Ähm, die Stadt Wien betreibt hundertsechzig Seniorenclubs.
W samym Wiedniu prowadzimy sto sześćdziesiąt klubów seniora, w których rozmawiamy o zdrowiu, gotujemy i organizujemy zabawy.
In diesen Clubs äh, gibt es Vorträge, äh, wird ähm, und man verbringt miteinander Freizeit.
Druga edycja Krakowskiego Tygodnia Startupów zakończyła się. W ciągu siedmiu dni zarówno młodzi ludzie zainteresowani nowymi technologiami, jak i przedsiębiorcy wymieniali się doświadczeniami. Nasza reporterka sprawdzała, jakimi pomysłami na aplikacje zaowocowały spotkania młodzieży na warsztatach.
Skupiliśmy się na tym, że w Krakowie jest trudno o parking czasami, nawet bardzo często. Chcieliśmy zadbać o to, by ludzie parkowali w miarę równo, żeby zajmowali jak najmniej miejsca na ulicy. I chcieliśmy skorzystać z lokalnego monitoringu, żebyśmy za pomocą tych kamer mogli sprawdzać miejsca wolne parkingowe i żeby użytkownik naszej aplikacji mobilnej, która ma powstać, mógł zobaczyć, czy w danym momencie jest miejsce, może sobie wyszukać, będzie miał podzielone strefy zgodnie z tymi strefami, które wydzielimy.
Chcemy zaprezentować jakby monitoring geolokalizacji komunikacji miejskiej, który ma jakby optymalizować czas oczekiwania na przystanku, tak żebyśmy mogli na przykład zostać w domu te pięć minut dłużej, wiedząc, że autobus może się spóźnić pięć minut. Będziemy po prostu obserwować trasę jazdy autobusu dzięki aplikacji mobilnej, która będzie w telefonie.
Zainteresowaliśmy się właśnie przestrzenią Zabłocia, które teraz prężnie się rozwija. Chcemy wprowadzić rewitalizację oczywiście tego miejsca. Chcemy zaangażować w to studentów miasta Krakowa, uczelnie, które będą mogły rozwijać swoje umiejętności tam, co również zaangażuje mieszkańców tego miejsca i jakoś całe to społeczeństwo ze sobą po prostu połączy.
Blisko stu pięćdziesięciu wystawców, ponad trzydzieści pokazów, kolacje z najlepszymi polskimi szefami kuchni, degustacje dla dorosłych i atrakcje dla dzieci, debaty oraz dyskusje. To wszystko czeka na miłośników dobrego jedzenia w najbliższy weekend w I C E Kraków podczas Terra Madre Slow Food Festival. Podczas targów będzie można kupić ekologiczne i trudno na co dzień dostępne produkty oraz poznać tajniki ich przyrządzania. Życzę smacznego i pełnego muzyczno-patriotycznych uniesień weekendu. A w dzisiejszym wydaniu informacji to już wszystko. Na kolejne zapraszam za tydzień. Do zobaczenia.